No, umrzesz w końcu? Dzięki. Na łysą banię dziewięć piątek, cztery hity i nic. E, na tym, na... Jak to się nazywa?
Checkpoincie.
No, checkpoincie. Na wieży był. Jebłeś go?
Nie, nie ma go.
Dobra, powiedzmy, że ci ufam.
No nie ma go, no. To dawno już powinien strzelać, nie?
E, stacja. Yy, bossy są.
To lejemy ich.
Flash jeden, drugi. Auto.
Granat, uważaj.
O kurwa. Bossy są, nie? Serio.
Rzuciłem tam granat.
Za wózkiem.
O, uważaj, granat mi się odbił. Uważaj, schowaj się.
Gdzie?
O, dobra.
Za wózkiem widłowym. Aha, to ty...
Jeden.
Nate! Kurwa!
Wow!
O panie, ty! O, o tam jest reszala i...
Rzuciłem tam granat.
Gdzieś podbiegły tu do nas. Ja nie wiem, co ja mam zrobić, ty.
No chodź, tu się bliżej mnie schowaj, chodź.
Nie mogę uciec.
Kurwa, ammo mi się skończyło.
Jeden leży na ziemi.
Zabity.
Tak. Drugi jest.
Tak.
Naokoło.
Biegną, obiegają nas.
Nie mam ammo.
Są w środku. Ja mam jeszcze dwa magazynki. W środku są.
Dobra, yy, zdążę przeładować?
Tak. No w środku, zamknąłem im drzwi.
Dobra, ja się skitram tak i doładowuję. sześćdziesiątkę. To ty?
Tak. Przez drzwi jednego zrobiłem.
Jak? Dobra, jak coś to... Coś to mów. To przestanę ładować.
Biegnie. Obiega, nie?
Dobra, jestem skitrany za cysterną.
Kurde, amunicja mi się kończy.
Ja mam jeszcze, tylko...
Dwóch jeszcze jest.
Dobra, ja bym chciał reszale zabić.
Na froncie. No też.
A do misji. Na froncie? Gdzie ty jesteś?
Na froncie są. Jestem przy wózku.
Plecy. Leży jeden. Nejda, uciekaj!
Zabite. Dwóch zabitych.
Jeszcze jest, jeszcze jest. W środku.
To ile ich się zrespiło?
Światło widziałem.
Tutaj zamknę drzwi.
Dawaj, dawaj.
No, czterech ich jest. Ja sobie podniosę z niego amunicję, bo ja w ogóle nie mam już.
Bierz, albo wiesz.
Może granatem miał. Chyba wszyscy. No czterech.
Nie wiem, ale za dużo ich.
Czterech zabitych. Czekaj. Ty, Raszali nie widzę. Raz, dwa.
Może gdzieś siedzi. Ja tak patrzę, nie? Patrzę na niego, a on ma kask, kurwa, ten. Ja tak... Dobra, bossy są.
Czterech ich jest, nie?
Teraz tu ktoś przyjdzie, więc...
No, zbieraj, zbieraj, zbieraj. Co możesz, to zbieraj. Bo na froncie chyba jest.
Dobra. Ta, przy beczce jeden.
Ile tych bossów? To jest przesada lekko.
Ciu! Idzie na mnie. Reszala.
Masz go?
Nie. Moment. Ja go muszę zabić, ty, bo on do questa. Mam go.
Ссышь ты импортный! Fuck off нахуй, понял?
Leży. Muszę, zabieram tylko z niego pistolet i mam questa zrobionego.
Mhm. Kartę zobacz, czy ma.
Dobra, zobacz, czy ma kartę. Nie ma nic w kieszeniach. I fuck. Karta. Znowu.
No tak mówiłem, czy ma kartę.
Dobra, ja bym chciał do wyjścia.
No ja też. Uwierz mi, ja też.
A, Altyn. Biorę Altyna z...
No zamknij te drzwi.
Zakładam Altyna, chłopie. Idę się podleczyć do środka, bo nie wiem, się skitram. Ja klaty prawie nie mam.
Idę z powrotem. Jeszcze jest jakiś bot.
Jeszcze bot!
Ile ich? To już przegięcie. Tyle? To jest na froncie.
Tak.
To ty blacha?
E, uciekamy drugim?
To ty blacha? Ktoś strzelał.
To ja jestem obok ciebie.
No.
Ktoś strzelał.
No ktoś...
Ja jestem głuchy, panie.
Ktoś podchodzi chyba. Czy mi się... Nie. Ktoś idzie na cicho.
Ах ты ебадло!
Idziemy stąd.
Uciekamy w drugą stronę?
Tu, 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 tędy. Wracamy się, no.
Czekaj, najda. Łapcie tam, skurwysyny.
Ох, ёб, граната!
I na Z B trzynaście obstawiam, nie?
Można tak zrobić, bo... No to dobry wybór.
A, o kurwa. Przed nami
Co? A widzę, a, ale dostał chyba.
leży.
Nie powiem, spociłem się na tych bossach.
No, ja też. Ja nic nie słyszę, to jest najlepsze. No, ty jesteś moimi uszami.
Czekaj, ja nie mam w ogóle staminy, bo jestem... <laughs>
Ja też jestem przepełniony. Patrzę, co on miał tutaj za amunicję. pięć pięć sześć jakieś, może to uda mi się załadować. Ta, dobra, wolę zemki pruć niż z tego.
Ja już wziąłem cokolwiek, bo naprawdę nie mam.
Dobra, tylko żebyśmy wyszli, serio. Napij się, jak coś masz. Ja ładuję sześćdziesiątkę. I teraz muszę tylko wyjść. Jak wyjdę, to mam questa zrobionego.
No to idziemy do wyjścia.
No, tylko ładuję sześćdziesiątkę.
Okej.
Mam kartę, akurat dwie misje zrobię, jak z tą kartą wyjdę.
To jedynka.
Ta.
Masz.
Ja mam Maltyna na sobie, nie? Także mówię.
Mhm.
Dobra. Przeładowuję, idę do ciebie.
Ja też mam Altyna, mam Kiwarę.
A. To też jesteś głuchy.
Nie, ale nie mam na sobie złożonej. Ja specjalnie zakładałem.
Czekaj, daj mi jeszcze rozładuję tego maga i spadamy.
Ta, ta, tylko tu sprawdzę sobie magazyn. Ale w ogóle ich na okna nie widziałem, nie?
My jak biegliśmy, to ten, to zobaczyłem ich. Tak rzuciłem tego flesza, oślepiłem go, on nie wiedział, co się dzieje. Dobrze, że miałem ten flesza. Dobra, spadamy, tak?
Te. To załadowane wszystko.
Dobra. Gdzie jesteś?
Gdzie wchodzimy?
A, świecisz mi, dobra, dobra.
Idę na pociąg. I trzeba prąd włączyć.
To, to się włączy.
Dobra, biegnę środkiem.
Ale naprawdę czterech ochroniarzy miał? Zawsze trzech było.
No, nie powiem, mnie kurwa zdziwko złapało.
No jednego przez drzwi przed zabiłem.
Ja strzelałem typowi w altynę i nic mu nie zrobiłem.
Bo
Odpalę prąd. Chcesz coś się tu schowaj?
idziemy przez magazyn. Bezpiecznie będzie.
Na pewno?
No wolę przez magazyn, a czy plecami?
Nie no, dobra, idziemy. Ja już jestem też. A przez drzewo przeskoczymy, ja nie będę tamtędy szedł. O, masz już. Na stacji. Niech se zbierają. Kurwa, zablokowałem się. Idziesz tutaj i to jest tabelka tutaj. Tu skakujesz na drzewo, nie ruszasz się i od razu przeskakujesz. I nie ruszaj się i teraz cyk. Ja oczywiście kurwa będę teraz spadał. Już. Lecimy tam od razu. A ty już poszedłeś?
Tak, no znaczy... Ta, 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 ta. Ja sprawdzam, to, wiesz, teren.
Dobra.
Ile ja mam kilo na sobie, że już nie mam.
Tu są boty jeszcze. Uwaga, na górze.
Tak, na dole jest.
Ja jestem na samym dole.
Czekaj, muszę się...
Sprawdzam, nic nie widzę.
Ja nie mam staminy.
Sprawdzam cały dół, czekamy na ciebie. Dobiegnij do drzwi, jak masz klucz, to otwórz, jak nie, to ja otworzę.
Jestem, już otwieram. No ja znalazłem klucz, nie?
Ja patrzę ten...
Na rajdzie.
Nice.
Otwieram, wychodzę.
Watch where you're shooting, goddammit!
What's going on over there? Hmm.
We got a bandit. Fuck, you're good.
Scavs around here?